Milena Rostkowska-Galant, dzień dobry. Jutro nad Polską wciąż piękna, słoneczna, wyżowa, ale wietrzna pogoda, podobnie jak dziś. Jeśli chodzi o to, co przyniesie najbliższą noc, no to tutaj wciąż spokój, pogodne niebo, miejscami niemal bezchmurnie. Na południu w ciągu nocy może przybywać chmur, ale bez opadów, tam pojawią się mgły. Temperatura od 4 stopni w Zakopanem do 11 w Kołobrzegu i w Szczecinie. Wiatr słaby i umiarkowany. Nocą bardzo dobre warunki do podróżowania, tylko na południu, na Podhalu kierowcom mogą przeszkadzać mgły. Tak nad naszym krajem jutro będą wędrowały chmury. Nie powinno ich być dużo i tylko na południu niewykluczone przelotne opady deszczu. Czas na szczegóły. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. Tu od rana piękna, słoneczna pogoda. Temperatura od 16 do 22 stopni, ale uwaga! Te podwójne czerwone strzałki mówią o silnym, porywistym wietrze. Porywy do 70 km na godzinę. Wiatr sprawi, że temperatura odczuwalna będzie zdecydowanie niższa. Na północnym wschodzie wiatr nieco słabszy. Przez cały dzień pogodne niebo i od 17 do 19 stopni. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce temperatura od 17 do 19 stopni. Więcej chmur na południu tego regionu, w rejonie Zakopanego może padać. Tu także będzie dokuczał silny, porywisty wiatr. Porywy mogą sięgać 60 km na godzinę. Na południowym zachodzie podobnie, tu także będzie dokuczał silny, porywisty wiatr. Na niebie pojawią się chmury, ale bez opadów, a temperatura do 22 stopni. Warunki na drogach utrudnione przez silny, porywisty wiatr, a po południu na Podhalu pojawi się deszcz. No i teraz mapa, która jest bardzo ważna, bo ona pokazuje temperaturę odczuwalną, a ta będzie zdecydowanie niższa od wskazywanej przez termometry. I tak od 10 do 16 stopni. Ja tylko przypomnę, że termometry mogą wskazywać w miejscach osłoniętych od wiatru do 22 stopni. Także różnica jest znacząca. Co przyniosą kolejne dni? Piątek bardzo podobny, jeśli chodzi o pogodę, bo przeważnie słonecznie, jeszcze miejscami wietrznie. Natomiast sobota deszczowa, a na wschodzie pojawią się burze. Temperatura od 16 do 20 stopni. Niedziela w całym kraju przyniesie burzowe chmury, temperatura do 24 stopni. W poniedziałek w centrum pogodne niebo, poza tym burze, a temperatura od 20 do 24 stopni. Odsłaniam już wtorek, a tutaj spokój, chciałoby się powiedzieć.